Cześć widzowie, dziś na moim kanale mam autograf yy, tego Wojana. Pokażę wam za trzy, dwa, jeden. Nie mam, ale go kupię, bo mam na to pieniążki. Money, money. Poczekajcie chwilę. Ha, lebeczki. Mam pieniążki. I patrzcie, ile mam pieniędzy. Normalnie się szokujecie, ile ja mam forsy. Ja mam tyle forsy, że można mi sypać, sypać, sypać. Wiecie? Mam tyle forsy, że mi stać na tego wojana. Idziemy kupić wojana do białego rana, pij wojanka.
Słuchaj, on jest stary, ja pamiętam
Dobra, widzowie.
od dziecka, a ja mam pięćdziesiąt lat.
Czekajcie.
Nigdy nie pamiętam, żeby cokolwiek tak zrobili na debiucie. No, to sama tutaj mocno produkować.
Te pięć dyszek może być wasze. Ojej, przepraszam.
Do tego później odebrali, a potem
Te pięć dyszek może być wasze.
nie podoba, nie wiem, dlaczego tak chciała.
Wystarczy zasubskrybować kanał, bo jeden, jeden wyświetleń to jedna złotówka dla ciebie. Lub dla ciebie, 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 ciebie. No idziemy kupić autograf Wojana.
No, ulica to była ulica, teraz to kurwa podobno nie wiadomo, co to takie kurwa jest, takie
No i to potrwa, ale najpierw musimy się czegoś napić. Pamiętacie z dzieciństwa soki takie?
ludziom, ludziom wydali. No. To tylko dlatego.
Dobra widzowie, moja siostra kupiła plecak Wojana, Wojanka i Wojana.
No.
No i ma ten autograf i ona powiedziała, że sprzeda mi ten autograf za sto pięćdziesiąt złotych.
Tak, prawda jest. O Jezu, ja
No i ja... No ja mam sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt. Idę kupić Wojana i to zaraz przyjdę. Ale popilnujcie mi tego szejka. Proszę. E, kupuję Wojanka. Proszę, kupuję Wojanka. Widzowie, udało się. sto dziesięć złotych, sto pięćdziesiąt złotych, patrzcie. Wojan, patrzcie, mama.
Mało ponad chyba tylko wiek.
Pamiętam, wspominać, jak ona mi opowiadała.
Eee.
To ona
Autograf. Dobra, przeczytam wam. Siemano kolano, tutaj jest. Dobra, przeczytam. Siemano kolano, tu, tu Wojan. Witam cię w, te, te, w teamie Wojan. Do białego ranka. Bardzo cię się, cieszę się, że do nas dołączyłeś. Gdyby nie twój, nie twoje wsparcie, nie było nas. Dzięki tobie nasza drużyna dalej trwa i możesz nagrywać kolejne za,
Nie mam nic konkretnie. Mam tylko babci zdjęcia, jak ratusz bo tylko mam takie
zawrotane filmy. Zrazem Ptyś każ, kazał mi przekazać, że twoje zamówienie pomogło mu stworzyć kolejny wynalazek.
No. Matka moja też ma zdjęcia, nie ma na tylko ma bardzo
Trzymaj się i pamiętaj, Wojan je, są, Wojanowice są z tobą. Wojan i autograf. Ja pierdol. Przepraszam widzowie, ale to jest Wojan! Wojan! Wojan. Ja tu koszulkę kupię, jak będzie trzydzieści subów, więc subs. Przyda się Oliwce stuwa? Jak myślicie?
A dała takiego nowego zdjęcie ślubu.
Jak myślicie? A dam jej stówę, bo jeszcze mam dużo hajsu.
Mam takie zdjęcia, to już to stare.
Czekajcie.
Ale mam. Nie, tylko jedno jedyne. No, no, no.
Ma dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ja miałam coś tam.
O kurde, pięć dych mi wypadło.
No i to wiesz,
Albo dam jeszcze pięć dych, to będzie miało trzysta złotych, to na telefon już nazbiera.
Tomka, no, Tomka
Z temu.
i
<laughs> Masz.
no, no, mam, mam, trochę ich będzie, no to
Um, no i dzięki Wojan Team! Wojan Team! Ja będę kupywał tą koszulkę i będę miał drugi autograf. Ten autograf kosztuje sto trzydzieści złotych, a ja dwadzieścia złotych więcej Oliwka chciała ode mnie. Ale dobrze, że ja mam Wojan Team i autograf. A za co dostałam? Bo Oliwka kupiła plecak.
Ty masz, on ty masz
Plecak, piórnik i yy, worek, tak.
a ja mam,
Plecak, piórnik i worek. I ona powiedziała, że ona nie pokaże w ogóle widzom, dopóki nie wbijecie tutaj dziesięć lajków. Znaczy, tfu, co ja gram. Jakby, jak dobijecie tutaj na tym kanale, nie wiem, tak widzowie, ile byście dali. No tak z sześćdziesiąt, no tak z trzydzieści trzy yy, yy, subów, no i będzie.
Wojanowice! Ja ten autograf będę miał przy sobie. A teraz robimy sobie... Pa, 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 pa! Dobra, widzowie. Uspokójcie się. Teraz idziemy po szklaneczkę i zaraz się widzimy, a Wojan tutaj was przepilnuje. Dobra, widzę.
Siema. No.
Widzowie, doszły mnie słuchy, że moja mama dała mi pieniążki.
Ja mówię też
Nie, no ja ci mogę pokazać, ile ja mam hajsu.
tak daleko od domu.
Wolę ją w noc, tabaka to nie koc. Pff. Nie mam tyle pieniędzy, że ja kurde kukirinę mogę sobie kupić. Wolę ją w noc, tabaka to nie koc, tabakiera, tabakiera. Wolę ją w noc, tabaka to nie koc, tabakiera, tabakiera, tabakiera. Wolę ją w noc, tabaka to nie koc. I może do was wpaść o te dwie stówki. Tylko musicie, albo nie dwie stówki. dwadzieścia złotych. Albo nie dwadzieścia złotych, dziesięć złotych. Czy ja mam dziesięć złotych? Mam dychę, mam. Kilki, kilka mam. Bo ta dycha może dla was wpaść, więc subskrybuj, bo jak ktoś mnie zasubskrybuje, od razu dycha leci do was, bo ja mam tyle do rozdania. Zobaczcie, ile mam do rozdania dla was. Normalnie się zesracie w majtki, jak zobaczycie, ile to forsy ja mam. Już tak nie sracie powoli. Brr, brr, patapim. Dobra, dycha leci dla was. Ja mam klucz francuski.
Jesteś?
I co ja z nim zrobię? Jak to się przy... Ej, co? Dlaczego to?
Albo widzowie, wino będzie malinowe. Proszę. Wojan. Albo jak dobijecie sto trzydzieści subów, to mogę wam to rozdać. Oliwka dała za plecak. Za to wszystko Oliwka dała sto siedemdziesiąt trzy złote. Ton, ton, sahu, ta, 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 sahu, topolino, cocomelon, capibare, cocomelon, szimpanzini, bananini, tralla, tralla, orcarero, orcara. Jak myślicie, że ta Minecrafta koszulka moja jest zajebista, to zostawcie suba. Widzowie, no ja na serio chcę wam to rozdać te. Moja wypłata, moja wypłata.
Teraz tak oglądałam.
Bo za tysiąc wyświetleń dostajesz dziesięć złotych co miesiąc. A ja już nagram od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tyle się nazbierało. trzy tysiące równo. Poczekajcie chwilę.
Ma blog, wstawiła zdjęcie swojej siostrzyczki i leci piosenka Kamilowo.
Już mi są.
No, a wiesz, no, no, to się śmiała Oliwka, mówi, ale ciekawie.
A wiecie, czemu śpiewam tą piosenkę? Bo będziemy grać w tym odcinku w Skala Braino, tylko się zapytam mamy, czy mogę polityki. Dobra, widzowie, ja po prostu ten, będę grał w Skala Braino. Wino to piję z racji tego, że kupiłem to do Oliwki. Wojanka. Dla dorosłych wino, ale dla mnie to nie wino.
No jaka to
Lej, lej, więcej, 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 więcej.
a no, duża Anielka.
Dobra, tyle, bo ja nawet jutro nie wstanę do szkoły na ósmą pięćdziesiąt. Tylko, kurwa, o trzynastej zasnę.
Dziecko weszło.
Co ja rozpiernacz.
Słuchaj, Anielka po latach widziałam,
Ja pierdolę to. Kukufanto, elefanto.
i ona wstawiła teraz na Facebooku konik, jak przy, przy planszy.
Bombardilo, krokodi. I widzowie, ja od tej pory będę ćwiczył. Je, jeden wyświetleń to jedna pompka.
No.
Je, jedna, jedna subskrypcja to jest dziesięć pompek.
Ładne, ładne, naprawdę ładne.
Dobra, cicho!
Wszystkie takie smutne.
Cicho!
No,
Patrzcie, wojan, ty! Widzowie, ja to się pierdolę. Chodźcie ze mną. Ej, w dupę ciemną. Brr, brr, brr. Patapim. Widzimy się w kolejnym odcinku.